Dzień Edukacji Narodowej dla nauczycieli to święto, dla uczniów czas podziękowań. Tak było i w tym roku w szkołach na terenie miasta i gminy Gąbin. W szkole podstawowej imienia Kornela Makuszyńskiego w Borkach uczniowie z myślą o swoich pedagogach przygotowali program artystyczny, który wywoływał uśmiech, a chwilami wzruszenie.
Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale T S G, czyli lokalnej telewizji Sygnały Gąbina. Jest Dzień Edukacji Narodowej, czternastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Minęła dziesiąta. Eustachy Koszyczek. Fakty oparte na faktach. Dzisiaj jesteśmy z wizytą w jednej ze szkół z terenu naszej gminy. Mowa oczywiście o szkole podstawowej imienia Kornela Makuszyńskiego w Borkach. Placówka ta jest położona w pięknej, malowniczo położonej wsi, otoczonej pięknem lasów oraz rzeki Wisły. Będąc tutaj, chciałoby się rzec, małe jest piękne. Dyrekcja, Rada Pedagogiczna oraz pracownicy obsługi są tutaj wyjątkowo sympatyczni i przyjaznie nastawieni do lokalnej społeczności. W ten szczególny dzień, Dzień Edukacji Narodowej, przekraczamy mury tej instytucji. Na marginesie zapewniamy wszystkich, iż nasz reporter posiada aktualne pozwolenia i zaświadczenia z Urzędu Wejść i Wyjść na wstęp do szkoły. Zajrzyjmy do jednej z klas, gdzie za chwilę odbędzie się lekcja języka polskiego.
Sprawdziłam te ich wypracowania. Jakichś ciekawych rzeczy można się dowiedzieć. Nie znajdzie się ich w żadnej książce. Mickiewicz spotykał wielu ludzi, od których zawsze coś wynosił. A Słowacki był wątły, bo dziedziczył po ojcu płuca. Reymont za napisanie Chłopów dostał nagrodę Wedla, a Kochanowski tak tworzył, że mu się trzy córki urodziły. Naukowcy.
Dzień Edukacji Narodowej był okazją do wręczenia nagród burmistrza oraz dyrektora szkoły pedagogom. To ważny element motywujący do jeszcze lepszej pracy. Jesteśmy małą, ale dzięki temu rodzinną, wspaniałą placówką, podkreśla dyrektor szkoły w Borkach.
Mamy wszystko to, co dzieciom jest potrzebne, na pewno mamy. Staramy się przynajmniej mieć to wszystko, żeby nasza placówka Była placówką, w której dziecko czuje się bezpiecznie, w którym dziecko czuje się dobrze, chęć, z chęcią przychodzi, ale też oprócz tego, co powiedziałam, że mamy wspaniałą kadrę pedagogiczną, cudownych rodziców, dzieci, to mamy również cudownych rodziców.
Z okazji Dnia Nauczyciela młodzież przygotowała również drobne upominki dla każdego pracownika szkoły. Dzień Edukacji Narodowej świętowano również w szkole podstawowej imienia Marii Konopnickiej w Gąbinie. Gala Krasnali dwa tysiące dwadzieścia pięć przygotowana przez uczniów była bardzo ciekawą inicjatywą, która połączyła wyjątkową okazję z barwną inscenizacją.
Gala Krasnali odbyła się w szkole podstawowej, w naszej szkole po raz pierwszy. Mam nadzieję, że nie po raz ostatni, bo jak wszyscy widzieliśmy, wzbudziła wielkie zaangażowanie uczniów, wielki entuzjazm i zresztą nie tylko uczniów, wśród nauczycieli również. Myślę, że wszystkim się podobało. To jest bardzo szczególny dzień, w którym świętują nie tylko nauczyciele, ale również wszyscy pracownicy niepedagogiczni, świętują także uczniowie, bo wszyscy stanowimy społeczność szkoły. I takiego święta jeszcze nie było. Tak jak powiedziałam, mam nadzieję, że Gala Krasnali wpisze się w historię naszej szkoły w przyszłości.
Uczniowie przygotowali wyróżnienia dla nauczycieli oraz przyjaciół placówki. Były to statuetki, które symbolizowały słowa dziękujemy i doceniamy. Jednym z obdarowanych był burmistrz miasta i gminy Gąbin, który podkreślał, jak ważnym jest Dzień Edukacji Narodowej dla całej lokalnej społeczności.
Dzień Edukacji tak, na Narodowej jest wyjątkowym dniem, również dniem dla no, całości miasta i gminy Gąbin, ponieważ spośród tych placówek, które my prowadzimy, jest ich aż dziesięć, tak, bo mamy szkoły podstawowe, mamy przedszkola, mamy szkołę muzyczną, ale jest też również zespół szkół imienia Stanisława Staszica. Także z naszego punktu widzenia jest to bardzo ważny dzień, ale i każdy dzień w pracy dla szkół jest niezwykle ważny. I to dowód jest w tym roku, tutaj gdzie jesteśmy, w tej hali, realizowana była inwestycja właśnie dla dzieci, dla młodzieży z tej szkoły, jak i również niedawno oddawaliśmy Orlik, to też inwestycja oświatowa. W tej chwili jeszcze inne trzy prowadzimy oświatowe, czyli cały czas inwestujemy. I tutaj szkoła w Gąbinie jest szkołą największą.
I no, bardzo, bardzo dużo osiągnięć, bardzo dużo ciekawych inicjatyw, programów realizuje, dlatego ja się bardzo cieszę, że, że możemy wspierać, stwarzać coraz lepsze warunki, bo o to nam chodzi.
O wyjątkową część artystyczną zadbali uczniowie. Na scenie zaprezentował się chór Marikon. Wyjątkowy prezent w Dniu Nauczyciela otrzymali uczniowie i nauczyciele w szkole podstawowej imienia marszałka Józefa Piłsudskiego w Nowym Grabiu. Tu uroczyście otwarto nową część szkoły. Wcześniej jednak pedagodzy i zaproszeni goście obejrzeli program artystyczny przygotowany przez uczniów, a ci w humorystyczny i nieco nostalgiczny sposób opowiedzieli historię rozbudowy szkoły. Nie brakowało odwołań do patrona szkoły, marszałka Piłsudskiego. Nowy rozdział w życiu szkoły był również okazją do wspomnień między innymi byłych pracowników placówki. Wiele wzruszeń wywołał film dokumentujący historię szkoły. Można było na nim zobaczyć archiwalne zdjęcia przygotowane przez nauczycieli i absolwentów. Część oficjalną zakończyły przemówienia zaproszonych gości oraz wręczenie wyróżnień i nagród dla pedagogów z okazji Dnia Edukacji Narodowej. Kolejnym ważnym momentem było uroczyste przecięcie wstęgi, symboliczne otwarcie placówki po remoncie. Zaproszeni goście mogli zobaczyć nowe sale, nie zabrakło również pysznego tortu.